Idea 3W przede wszystkim adresuje trzy kluczowe zasoby, które definiujemy jako zasoby życia. To jest woda, wodór i węgiel, ponieważ uważamy, że dbanie i zrównoważone wykorzystanie tych trzech zasobów jest kluczowe dla rozwoju cywilizacyjnego i w zasadzie dla przyszłych pokoleń. A takim motywem przewodnim, można powiedzieć, i inicjatywy jest łączenie różnych światów, czyli łączenie świata biznesu, świata nauki i świata sektora publicznego, po to, żeby efektywnie ze sobą współpracowały, rozwijając innowacje, nowe technologie, nowe pomysły, nowe projekty, które mają nas przybliżać do zrównoważonego wykorzystania tych trzech zasobów. I w zasadzie o tym jest Idea 3W. Przez ten ostatni rok, bo inicjatywa była ogłoszona światu pod koniec sierpnia ubiegłego roku, zrobiliśmy bardzo dużo, żeby przekuć tą inicjatywę w czyn, bo do tej pory była to bardzo szczytna idea, która potrzebuje dla dalszej realizacji konkretnych programów, konkretnych narzędzi. I przez ten czas zbudowaliśmy świadomość społeczną, to przede wszystkim zbudowaliśmy zainteresowanie wszystkich interesariuszy, którzy są odbiorcami inicjatywy, czyli przede wszystkim świata sektora publicznego, świata biznesu, świata nauki, ale również społeczeństwa, tego przysłowiowego Kowalskiego, który zaczyna się tą inicjatywą interesować. I to jest bardzo duże osiągnięcie, ponieważ to jest podstawa, taki fundament do dalszego rozwoju. W międzyczasie powołaliśmy Interdyscyplinarne Centrum Innowacji, które zainaugurowało swoją działalność w maju tego roku. To jest centrum, które tworzy kilkanaście wiodących uczelni technicznych i nie tylko technicznych z całego kraju. Jest to podstawa, taki fundament do dalszego rozwoju programów i inicjatyw, które w ramach inicjatywy realizujemy i będziemy realizować, ponieważ już wkrótce, już w najbliższym roku chcemy zrobić bardzo duży krok milowy. Otóż inicjatywa, którą rozwijamy, spotkała się z bardzo przychylnym przyjęciem również za granicą. Nawet trochę ponad nasze oczekiwania, ponieważ my nasze działania komunikacyjne w zakresie inicjatywy 3W kierowaliśmy na rynek lokalny czy na rynek krajowy, a spotykamy się z zainteresowaniem spoza granic naszego kraju i to nas zainspirowało w pewnym sensie do przyspieszenia działań w zakresie, można tak ładnie powiedzieć, internacjonalizacji tej inicjatywy. I chcemy, żeby Idea 3W miała charakter międzynarodowy i żeby była takim hubem, który łączy świat biznesu, świat nauki i sektor publiczny ponad granicami. Zataczamy coraz szersze kręgi. Inicjatywa 3W trafi już wkrótce chociażby do Japonii, gdzie będziemy prezentować te założenia i całą naszą inicjatywę partnerom japońskim. Więc Tak, to już się dzieje. Rzeczywiście inicjatywa została dostrzeżona i chcemy wykorzystać ten moment, ten bardzo dobry, sprzyjający moment, tą sprzyjającą aurę, można powiedzieć, która wokół 3W się rozpościera, żeby przejść jeszcze bardziej od idei do czynu. Sama konferencja jest pewnym podsumowaniem działań w każdym roku i chcemy, żeby ta konferencja miała charakter cykliczny. To jest takie święto, można w pewnym sensie powiedzieć 3W, spotkanie wszystkich interesariuszy, wszystkich, którzy są zaangażowani w rozwój tej inicjatywy, ponieważ jest to świetne miejsce do tego, żeby wymieniać poglądy, żeby też inspirować się, ponieważ my nie mamy takiego poczucia, że wiemy wszystko. To my jesteśmy w pewnym sensie organizatorem pewnej przestrzeni, społeczności, ale to członkowie tej społeczności mają tą wiedzę, mają doświadczenie, które jest nam potrzebne do tego, żeby wyznaczać właściwe kierunki. Więc takie spotkanie jak dzisiejszy kongres i jak kongresy, które wierzę głęboko będą co roku funkcjonowały i będą się odbywały, właśnie taką funkcję dla nas inspiracyjną, funkcję poznawczą, funkcję też, jak to się ładnie mówi po angielsku, networkingową będą pełniły i teraz też ten kongres, który w tym roku właśnie mamy przyjemność prowadzić, taką funkcję spełnia.